Dzień dobry, szanowni państwo. To posiedzenie Sejmu to niestety bezrefleksyjne wrzucenie do porządku obrad ustawy demolującej Krajową Radę Sądownictwa, ustawy, która tę Krajową Radę Sądownictwa chce upolitycznić. I na nic zdały się apele kierowane przez organizacje pozarządowe, organizacje międzynarodowe, wybitnych prawników. PiS niczym walec drogowy próbuje rozjechać polski wymiar sprawiedliwości, upolitycznić Krajową Radę Sądownictwa i tak naprawdę spowodować, by w polskich sądach obywatele nie mogli znaleźć niezawisłych sędziów i niezależnych wyroków sądowych, a wszystko, co w sądach powstanie, było uzależnione od tej władzy.
Szanowni Państwo, to co słyszeliście Państwo dzisiaj w Sejmie, słowa przewodniczącego Komisji Sprawiedliwości, komunistycznego prokuratora Stanisława Piotrowicza, musimy te słowa pana prokuratora odkłamać. To znaczy on twierdzi, że podobne rozwiązania funkcjonują w Europie. Szanowni Państwo, ani w Hiszpanii, na którą powoływał się pan prokurator Piotrowicz, ani w Austrii, bo wcześniej też politycy powoływali się na przykład Austrii, ani w Holandii nie jest tak, że posłowie, grupa posłów może sobie zgłosić sędziego, sędziego swojaka, sędziego swojego, ze swojego regionu, ze swojego okręgu wyborczego najlepiej, który będzie w sądach różne rzeczy jak trzeba ustawiać. Mamy opinię pani doktor Katarzyny Roszczynialskiej dotyczącą rozwiązań hiszpańskich. W Hiszpanii rzeczywiście parlament powołuje część Krajowej Rady Sądowniczej tamtejszej, ale zgłoszenia wysuwane są przez samorząd sędziowski, przez grupy sędziów. Podobnie w Austrii. Powoływanie jest po stronie organów wykonawczych, ale zgłoszenia są po stronie zgromadzeń sędziowskich. I podobnie wreszcie jest w Holandii, gdzie to sędzia ustępujący wskazuje kolejnego sędziego powoływanego następnie przez monarchę w tamtym przypadku. Szanowni Państwo, jedyny kraj, na który trafiliśmy, badając pomysły pana ministra Ziobry i pomysły PiSu, to jest kraj ze wschodu. Może nie aż tak ciepłego wschodu jak Białoruś, o której mówią politycy PiSu, ale z dalekiego wschodu. Jest to Korea Północna. Tam rzeczywiście posłowie, członkowie partii komunistycznej zgłaszają sobie sędziów i tam zgromadzenie ludowe nad takimi kandydaturami głosuje i posłowie partii komunistycznej obsadzają sobie sądy od tamtejszego Sądu Najwyższego po sądy, odpowiedniki naszych sądów okręgowych, sądów rejonowych. Także musimy odkłamywać również brednie PiSu. Ta ustawa jest skandaliczna. Ta ustawa służy tylko i wyłącznie skokowi na sędziów, skokowi na KRS, rozczłonkowaniu KRS niezgodnemu z konstytucją. Pytanie, co dalej? Może PiS rozczłonkuje Sejm i powoła sobie Pierwszą izbę Sejmu, drugą izbę Sejmu, trzecią izbę Sejmu, a w którejś z tych izb ułożą sobie posłów tak, żeby mieć 2/3 parlamentarzystów potrzebnych do zmiany konstytucji. To jest oczywiście przykład przerysowany, ale pokazujący, w jakim kierunku zmierza minister sprawiedliwości, który jest ministrem sprawiedliwości również z przegranymi sprawami w sądach, ponieważ wiemy wszyscy, że pan minister Ziobro szczęścia na sali rozpraw wielokrotnie nie miał.
Proszę Państwa, ten projekt ustawy jest wybitnie szkodliwy. Wszyscy już wiemy, że on jest niekonstytucyjny. Mówią o tym dziesiątki ekspertyz, dziesiątki stanowisk środowisk prawniczych. I zastanawiamy się, o co chodzi ministrowi sprawiedliwości. Dzisiaj minister sprawiedliwości zajmuje się zajmowaniem Krajowej Rady Sądownictwa, czyli przejmowaniem jej przez polityków, zamiast rozwiązywać problemy sądownictwa. Proszę zwrócić uwagę, że już dzisiaj ponad 500 etatów sędziowskich jest nieobsadzonych. To oznacza, że około 5% sędziów nie orzeka, bo jest około 10 tysięcy sędziów. Co oznacza, że 5% spraw, czyli około miliona spraw jest nierozpatrywanych z powodu braku obsady sędziowskiej. A minister i rząd zajmuje się upolitycznianiem wyboru sędziów zamiast upraszczaniem procedur, zamiast nominowaniem, wspomagania nominowania sędziów, tak żeby Polacy mogli uzyskiwać w jak najszybszym terminie wyroki i żeby były wyznaczane rozprawy. Uważamy, że ta decyzja Sejmu o przystąpieniu do pracy nad KRS-em jest jednoznacznym takim stanowiskiem, które ma zmrozić sędziów i powiedzieć im: politycy będą się zajmowali sędziami. Uważajcie. Apelujemy do wszystkich sędziów, żeby nie bali się tej władzy, żeby nie bali się polityków, tylko wydawali niezawisłe wyroki. Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Ta ustawa, która zakłada wybór i nominowanie sędziów w KRS-ie wyłącznie przez polityków, ona tak naprawdę może dotyczyć grupy 150 ponad sędziów podległych bezpośrednio panu Ziobro, dlatego że w Ministerstwie Sprawiedliwości są osoby, które są sędziami formalnie, ale są również pracownikami pana ministra Ziobry. Nie ma żadnych ograniczeń w tym zakresie. Może się więc okazać, że 15 sędziów, którzy zostaną wskazani przez polityków PiS, będą to osoby podległe bezpośrednio panu ministrowi Ziobro. Jeżeli do tego dołożymy jeszcze senatorów, posłów i ministra sprawiedliwości oraz przedstawiciela prezydenta Rzeczpospolitej, to będziemy mieli do czynienia z najbardziej politycznym tworem w historii polskiego sądownictwa, ale ten twór powstaje wyłącznie po to, By pan minister Ziobro wraz ze swoimi partyjnymi kolegami mógł obsadzić te wolne etaty, o których mówił pan poseł Kropiwnicki. To jest po to, by w kolejnym etapie tego zamachu na niezawisłość i niezależność sądów wprowadzić do Sądu Najwyższego kolejnych Pisiewiczów i Misiewiczów, tak jak stanie się to z Krajową Radą Sądownictwa, tak jak dzieje się to ze spółkami Skarbu Państwa. Kolejnym elementem będzie wygaszenie kadencji większości sędziów Sądu Najwyższego poprzez obniżenie stanu spoczynku, tylko po to, by przejąć Sąd Najwyższy i by to wszystko, co w tej chwili jest marzeniem Jarosława Kaczyńskiego, czyli jedna władza w jednej ręce i brak trójpodziału władzy, stało się faktem. Liczymy, że być może wśród części posłów PiS będzie refleksja i zdecydują się na to, żeby w piątek podczas głosowania nad odrzuceniem tego bardzo szkodliwego projektu w pierwszym czytaniu jednak podnieśli rękę. Mają w swoich szeregach byłego ministra sprawiedliwości, pana Gowina, mają w swoich szeregach osoby, które muszą później pojechać do okręgów i spojrzeć ludziom w twarz. I to jest ten sprawdzian dla nich, czy konstytucja ma najwyższą wartość, czy też to upartyjnienie każdego elementu życia publicznego będzie dla nich najwyższym nakazem.